Też przyszły do nas zdjęcia paparazzi, jak oprowadzałaś swojego męża po Gdańsku. Także wiem, że widział Warszawę, wiem, że widział Kraków, teraz zabrałaś go do Gdańska.
Aha, tak.
Jak mu się nasze polskie morze podobało?
Przepięknie, bardzo, wiesz, wspominam, w ogóle lubię takie starówki, w ogóle myślę, że Polska jest przepiękna, też wzięłam go, wiesz, tak w countryside, do wsi, żeby zobaczył, jak polska wieś wygląda, ale wiadomo, najbardziej mu pasują, wiesz, polskie jedzenie.
Mhm.
Tylko o jedzeniu myślał, gdzie idziemy na śniadanie, na lunch, na kolację, że to było jego temat. Już wiesz, na Google patrzył, gdzie idziemy jeść.
Mhm. A ten, na punkcie jakiego dania polskiego najbardziej zwariował, które powiedzmy na przykład będziesz mu teraz przywozić do Stanów?
Wiesz co, nie przesadzaj już, niech on lepiej je już zdrowo, ale pierogi, nie, już tyle nie zjadłam ja pierogów, jak on tutaj był przez 10 dni. To dobrze, że wyjechał z jednej strony, bo bym, wiesz, bym była już całkiem pączuś wszędzie.
Mhm. Słodkie czy na słono? Z kapusta grzyby czy jagody?
Znaczy on uwielbia ruskie, ja uwielbiam właśnie z jagodami. Przestań, bo zaraz pójdę i sobie kupię i nie, już dzisiaj wystarczająco zjadłam.
Ale też wiem, że twoja mama robi bardzo dobre pierogi, prawda?
Wiesz co, już dawno nie robiła pierogów, ale mama zawsze bardzo dobrze gotowała, nie tylko polskie, ale różne dania.
Mhm. Mhm.
No i tak jak wrócić do pytania, to pierogi i pizza. Jadł też często pizza, ale wiadomo, pizza nie jest polska, ale właśnie miał pierogi i pizza, to był jego dieta tutaj, jak był w Polsce.
Mhm. Mhm.